Witam Was w nowym filmie. Dzisiaj dla odmiany wstęp będzie mądry, <laughs> także sorry, nie będzie śmiechu. Dzisiaj sobie mówimy kompleksy przy użyciu sztangi. Kompleksy sztangowe. Na czym polegają kompleksy sztangowe? Dobieramy sobie 5 do 6 ćwiczeń. Cała idea polega na tym, żeby ćwiczenia były wykonywane jedno po drugim, żeby sztangi nie wypuścić z ręki. Kompleksów wykonujemy około 5-6, również jest to uzależnione od waszego stopnia zaawansowania. Czas przerwy między kompleksami to myślę, że przy pierwszym kompleksie możemy wykonać około 30 sekund przerwy i z każdym kolejnym kompleksem wydłużać sobie przerwę o kolejne 30 sekund, ponieważ no, normalnie w świecie zmęczenie, jakie będzie się nawarstwiało, no nie pozwoli nam już tak efektywnie wykonać tego kompleksu, gdy zbyt krótko odpoczniemy. I teraz w jakim celu możemy używać kompleksów sztangowych? Po pierwsze, ja osobiście używam u wszystkich zawodników, których chcę poprawić wytrzymałość typowo siłową i zdolność organizmu do neutralizacji kwasu mlekowego w organizmie, tak? Czyli gdy ten mięśnie zaczynają palić i chce nam się wypuścić ten ciężar już z ręki, no kompleksy oczywiście nam pomagają poprawić tą zdolność. Możemy również użyć kompleksów jako taki trening, który nam bardzo mocno podkręci metabolizm, czyli dla wszystkich osób, które są zainteresowane redukcją tkanki tłuszczowej. Trzecie zastosowanie, możemy użyć tych kompleksów jako taka forma rozgrzewki po prostu przed treningiem full body workout. Wtedy oczywiście ciężary są mniejsze, nie wykonujemy tak dużo tych kompleksów, są to 2-3 kompleksy wykonane na samej sztandze, po prostu po to, żeby nasze ciało przygotować do wysiłku, jaki mu zaserwujemy. Tak jak Wam powiedziałem, ciężar dobieramy sobie do najsłabszego ćwiczenia, czyli w moim przypadku będzie to wyciskanie nad głowę. Nie wiem, jakie generalnie te filmy będą miały zasięgi, ale jeżeli na przykład oglądacie mnie na Księżycu, tak daleko ten film dotrze, także pamiętajcie, że wtedy musicie po prostu użyć większego ciężaru. Ja używam 30 kg, maksymalnie w tych kompleksach używam 40-50 kg. Pamiętajcie, że tu naprawdę nie chodzi o ciężar, tylko o ogólnie nabicie jakby objętości treningowej, także sama objętość Was zmęczy, także jeżeli dobierzecie po prostu zbyt duży ciężar, to zrobicie 1-2 kompleksy i będziecie musieli później zmniejszyć ciężar, ponieważ Was za bardzo to zmęczy. Mój kompleks będzie się składał z martwego ciągu, z zarzutu na wysoko, tak, czyli klina popularnie nazywanego, wyciskania nad głowę, tak jak powiedziałem, przysiadów z przodu, frontów. Jeżeli nie czujecie się mobilni w tym ruchu, możecie użyć przysiadu z tyłu lub też na przykład zakroków czy wykroków.
Oraz wiosłowania, tak, czyli ćwiczenie na plecy. Jak dobierzecie ćwiczenia, ile ćwiczeń dobierzecie, to już jest tak naprawdę wasza indywidualna sprawa. Możecie na przykład sobie jeszcze tam dodać przykładowo pompki na sztandze, także to jest gdzieś tam kwestia już waszej wyobraźni i waszej kreatywności. Pokażę kompleks bez gadania, pokażę Wam wszystkie te ćwiczenia, które chciałbym wykonać. No i zwróćcie uwagę, że sztanga w ogóle nie zostanie odłożona przez cały ten ruch. Też można to użyć, tego kompleksu, jako formę wzmacniania siły chwytu. Polecane na przykład dla wszystkich zawodników sportu walki grapplingowych, gdzie ten chwyt musi być silny. Lub też na przykład dla biegaczy OCR, którzy bardzo dużo przeszkody niektóre wymagają bardzo <clears throat> wytrzymałych mięśni rąk, także też to fajny, fajny sposób na wzmocnienie siły chwytu. Zaczynamy. Jaki wstęp? <laughs> Mam szóstkę całą? Dobra. O Jezu, jak ciężko. To tak powiem, dla dzisiaj dla odmiany będzie dość mądry wstęp do filmu. <laughs>